Siemaneczko, to znowu ja. Dziś zagramy również w sześćdziesiąt sekund. Bardzo wciągnęła mnie ta gierka. Zobaczymy, kogo uda nam się tym razem uratować, o ile uda nam się kogokolwiek uratować. Ostatnio uratowaliśmy zwariowaną Dolores. A teraz spróbujmy uratować kogo się da. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Bierzemy Apokalipsę, oczywiście poziom najtrudniejszy. No i rozpocznijmy. Ważne sześćdziesiąt sekund. Obyśmy tylko zabrali wszystko. Widzę apteczkę już na pierwszy rzut oka. Ale wziąłem wodę. No dobra, to dwie wody. I zupę od razu. O Jezus, jesteśmy pełni. Fuck, straciliśmy trochę sekund. Widzę Timmy. Od razu bierzemy tą. Tu wrócimy po radio jeszcze. I od razu widzę jeszcze siekierę i mapę. Więc jest trochę tych rzeczy. A, wziął nie tą rzecz, co trzeba. Mam trzydzieści sekund, więc w sumie jest spoko. Ale potrzebuję jeszcze paru rzeczy ważnych. Na przykład maski gazowej, którą widzę tutaj. I poradnika skauta. Karty się przydadzą. Jakąś zupę weźmy. Widzę moją grubą kierdę tam. Grubą kierdę i do tego zmieścimy latarkę jeszcze. Zdążę jeszcze wrócić po zupę i strzelbę. Zdążę. Czuję to. Dobra, kłódka. Walić zupę. Dobra. Kurde, czy wziąłem wszystko? Nie mam pojęcia. Tu, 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 tu. No nieźle. Jedyne, czego brakuje mi do pełni szczęścia, to może z jedna puszka zupy i środek owadobójczy. Jakby był środek owadobójczy, to byłoby naprawdę super, ale mamy siekierę, więc jest dobrze. Początek, jak już oglądaliście wcześniejszy e, odcinek, zaczyna się tak samo jak każdy, czyli cieszymy się, że uciekliśmy, że się schowaliśmy i w ogóle wyposażenie schronu, super, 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 okej. Okay. Wydawałoby się, że wybuch atomowy powinien wystarczyć do ugaszenia wszelkich trywialnych sporów, jednak gdy przyszłość nie maluje się w pięknych kolorach i pozostaje nam wpatrywanie się w nagie ściany, niewiele potrzeba, by zacząć się kłótnie. Właśnie to się stało. Boże, pierwszy dzień już się zaczęli kłócić. Mogliby się ogarnąć. Szczerze powiedziawszy, nie miałbym nic przeciwko. Mm.
Przestaliśmy się kłócić, super. Mary Jane nie martwi się, przynajmniej na razie. Prawdziwy scout to Timmy, ale to wiemy nie od dziś. Ostatni odcinek to pokazał. Dolores trzyma się zajebiście, mimo że nie lubi klaustrofobicznych powierzchni, a u Teda standardowo nic nowego. Mamy dwie zupy, trzy wody. No nie ma źle. Na razie ekspedycja nie. Nasz śmietnik... O, proszę bardzo, drugi dzień, nic nie jedliśmy, a nasz śmietnik już wygląda ohydnie. No ciekawe, pewnie do niego sramy, no dlatego, no ale dobra, użyjemy poradnika skauta, może z tego wydostaniemy jakąś puszkę żarcia. Kto wie, no chyba nic z tego nie otrzymaliśmy. Metaforyczna kula świsnęła nam tym razem tuż koło ucha. To znaczy, gdyby metaforyczna kula była ogromna, włochata, miała osiem nóg i świecącą paszczę. Mamy nadzieję, że ten kryzys został już zażegnany. Dobre, aha, Mary Jane potrzebuje wody. To jest dzień, w którym wszyscy są spragnieni. Generalnie Ted pewnie też, tak. Ale oni przetrwają jeszcze ten dzień bez wody i nie, nikogo nie wysyłamy na ekspedycję. Mhm. Mm. Tak. Eee, tu, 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 tu. Dobra. Eee, w dużym skrócie wszyscy potrzebują się napić. Będzie to, by był to ich drugi spragniony dzień, więc nie ryzykujemy i dajemy im się napić. Jest dzień czwarty. Yy, mamy jeszcze dwie wody, dwie zupy. A więc spokojnie jeszcze nie musimy nigdzie nie wychodzić. Mm. Od rana dziwnie się czuliśmy, zupełnie jakby ktoś nas obserwował. Brr. Jesteśmy pewni, że coś ruszało się w cie-, ruszało się w cieniach. Mhm. No dobra, coś trzeba zrobić z tym. Użyjmy siekiersy, bo broń można by zniszczyć. Siekiery raczej nie zniszczą, a na pewno się pozbędą tego. Widzę, że nie są ranni, więc może się udało. Cokolwiek to było, już jest martwe i to nam wystarczy, żeby się cieszyć. Timmy jest grzeczny. Pytanie, jak długo tak wytrzyma. Mhm. Mary Jane ma przyjemny poranek i Ted ma się spoko. Na ekspedycję na razie nadal nie wychodzimy. Aczkolwiek trzeba już się zastanowić nad jakimś kontaktem z wojskiem, ja bym po- pomyślał, więc proszę was, ruszcie trochę mózgiem, użyjcie trochę tego. Snucie długofalowych pomysłów nie ma znaczenia, bo musimy rozplanować kolejne zapasy na kolejne dni. Mary Jane nic nie potrzeba.
Tim, o, jest w dobrym nastroju. To by był dobry moment na wysłanie go na ekspedycję, ale poczekamy. Dolores zachowuje się spoko i Ted y, uważa, że jest ok, nie ma się czym martwić. Y, zobaczymy, spróbujemy może ekspedycję. O, szczur! Zabić szczura. Tak, podwójny ogon, pewnie po radioaktywnym opadzie. Hmm. Dalej, dalej, dalej. Nasze puszki są bezpieczne, superancko. Pokazaliśmy mu, gdzie, nasze mie- gdzie jego miejsce. Mary Jane potrzebuje wody, Timmy by się napił. Posił Dolores jedyna posiłek i napój i tak samo Ted. Więc ten dzień ich głodzimy i nie wysyłamy nikogo na ekspedycję. Zmieniłem zdanie, jednak dzień ósmy w bunkrze to nadal spoko. E, tak, oni by się napili na pewno. A Tim teraz jest i głodny, i, i spragniony, to samo z Mary Jane, więc damy im tylko pić, bo pić chcą już od dwóch dni, a oni marzą o full serwisie od dwóch dni, więc tak, mm, dajemy im full service, a Mary Jane i Timowi dajemy wodę. W końcu Mary Jane musi w końcu trochę zrzucić nadwagi, bo wykarmiłaby całą rodzinę. Dobra, zobaczymy. E, ostatniej godzin cisza w eterze. Potrzebujemy muzyki. E, jednogłośna. Jeśli radio nie chce współpracować, musimy przy nim majsterkować. Nie. Nie potrzebujemy muzyki. E, radio mogłoby się zepsuć. I to, to, to by było słabe. Nikt nie zwariował? Nikt nie zwariował. Okej. Macie karty, zagrajcie sobie w karty. Jeść, jeść. Ci znowu głodni. No co z nimi? Od dwóch dni nie jedzą, więc mm, damy im zjeść. Ekspedycja. Jeszcze ostatni dzień przeżyjemy bez ekspedycji. Dzień dziesiąty wyznaczam na dzień ostatecznej ekspedycji. Oby im się udało nie zginąć. E, głodni, głodni. E, czyli im dajemy jeść i szykujemy ekspedycję na następny dzień. Mhm. Dobra. Mm. Mary Jane chce wody, Timmy chce się napić. Wszyscy generalnie chcą się napić. Hmm, a mamy ostatnią wodę. Damy małemu Timmy'emu pić i wyślemy go na ekspedycję. To będzie, myślę, dobry, dobry ruch.
Timmy jest naprawdę zuch chłopak. Mary Jane mdleje, musi się napić, marzy o posiłku i bez wody długo nie wytrzyma. Czyli tak, znowu ta sama sprawa z Dolores i Tedem. Są pierwszy dzień głodni, ale drugi dzień chce im się pić. Więc dajemy im pić i pić dajemy Mary Jane, która już była spragniona dłużej. Jak każda rodzina mamy kłótnie, ale nigdy tak ostre jak ta, którą właśnie rozpoczęliśmy. Nikt z kim nie rozmawia. Mamy nadzieję, że rozejdzie się to po kościach. Oby. Jesteście rodziną, macie przetrwać, nie kłóćcie się. Dzień trzynasty. No, miejmy nadzieję, że ta trzynastka będzie dla nas szczęśliwa. Mhm. Cisza po burzy. Myślałem, że to jest cisza przed burzą, ale widocznie tutaj trochę to zmieniono. W tych warunkach każdy spokojny dzień jest na wagę złota. Dobrze, że Mary Jane miała przyjemny poranek, Dolores nie jadła spory kawał czasu i Ted też jest głodny. To jest ich drugi dzień i skończyło nam się kompletnie wszystko. Co to za hałas? Ratatata. Jeden logiczny wybór to zbadać źródło odgłosu. Może użyjemy tego włazu. No dobra. Sieksa. Uzie- użyjmy siekiery. Latarka to może być zły pomysł. To może nie wystarczyć. No i co tam się wydarzyło? Zeszliśmy na dół. Przy wtórze naszych łomoczących ze strachu serc. Wtórze? Dobra, nieważne. Ale nic się nie stało, niewielkie przejście było zablokowane, po jakimś czasie odgłosy ucichły i mam nadzieję, że tak już zostanie. Mary Jane nie martwi się, więc spoko. Dolores zachowuje zimną krew, a Ted nie narzeka, uważa, że mogło być lepiej albo gorzej, a tak to jest jak jest i jest mu dobrze. Tak, rząd! Nareszcie, dzień czternasty, pierwsza próba kontaktu z rządem. Wrócił Timmy, jest chory, ale ma zupkę i napitki na dni jakieś trzy cztery minimalnie, więc super. Wczoraj wszyscy czuli się dobrze, yy, tylko Timmy jest zmęczony, więc yy, tylko jemu coś damy, ale tak zapamiętajmy, że Mary Jane zasługuje na jedzenie oraz wodę. Dolores chce pić i Ted chce pić. Czyli Mary Jane full service. A w tej chwili dajemy tylko Timmy'emu jedzenie i apteczkę. I nikogo nie wysyłamy na ekspedycję, bo zapasów nam na jakieś, tak jak mówiłem, trzy dni powinno wystarczyć. Timmy wyzdrowiał superancko. Spacerek przez środek radioaktywnego miasteczka widma, by odebrać jakiś zagadkowy telefon, to zbyt niebezpieczne. Dochodzące z automatu dźwięki to nas wszystkich poirytować, nim uciekł. Dokładnie.
Prawdopodobnie ostatnio dowiedzieliśmy się z tego, że to była jakaś tam rozmowa z jakąś głupią rodziną, która nic nie wniosła do naszej rozgrywki, więc yy, teraz jak odpuściliśmy ten telefon, to nic się nie stało. Mm. Czyli tak, Mary Jane potrzebuje full service, yy, Timmy dzisiaj głoduje i Dolores i Ted potrzebuje wody. A jeść też chciałby? Nie jeść. No i mm, jeszcze dziś nie. Minęło trochę czasu, a my nie wiemy, co się dzieje. Tak, spróbujmy nawiązać jakąś transmisję. To będzie good idea. Zdołaliśmy uzyskać słaby sygnał i zastroić się do częstotliwości z komunikatami rządowymi. Coś takiego, dobre wieści, skażenie znacznie się osłabiło i eskapady na powierzchni będą teraz o wiele bezpieczniejsze. Superancko. Mary Jane czuje się bezpiecznie, kto by nie czuł się bezpiecznie w tak malutkim schronie. Timmy musi zjeść, yy, dzisiaj nie pije. Dolores jest dobrze trzyma, a Ted też ma się trzy superancko. No dobra, yy, to tylko Timmy'emu dam jeść. I potrzebuje Timmy jutro, potrzebuje wody i tak samo Mary Jane. A nie, i tylko Timmy potrzebuje wody. Dobra. I to jest moment, gdzie musimy... Gromada lekarzy. Walić lekarzy. Na pewno się podszywają. Chcą nas oszukać, wydymać. Generalnie zabiorą nam wodę i nic z tego nie, nie będziemy mieli. Ym, dokładnie. Nie wierzymy w prawdziwą, w autentyczność tych lekarzy. Ym, Mary Jane nie sprawiała dziś problemów, a problemy nie śmiały wchodzić jej w drogę. W końcu jest postawny jak King Kong, lol. Tim jest znowu głodny. Dobra. Mm. Skoro jest w kiepskim stanie, to damy mu full service. A Dolores ma dobry nastrój. Mm. Więc Dolores wyś-, wyślemy, tak? Dolores wyślemy dzisiaj na łowy. Zobaczymy, co ona tam znajdzie ciekawego, o ile jej nie pojmą. Rudej dziuni naszej. Mm. No dobra. To Timmy full service, niech wypocznie. Dolores wypadł. Zobaczymy, mamy dzień dziewiętnasty i no, całkiem nieźle trzyma się nasza rodzina. Mamy tylko zmęczonego, zmarnowanego Timmy'ego, który już chorował, i spragnionego, pragnionego, głodnego Teda. Także mm, jest ok.
Pić, tak jak mówię, Ted spragniony i głodny, ale nic nie dostaną, bo mamy mało tych. O tak. Niech rzucą okiem na naszą mapę. Może nam coś zostawią, może nie. Zobaczymy. I tak już z nimi rozmawiamy. Proszę bardzo. Zostawili nam amunicję. Superancko. Yy, dzięki amunicji generalnie mamy większą szansę, że nam nie zwariują w momencie, kiedy będą już tak zasyfieni brudem, że będą capili i będą się... nie będą mogli oddychać w swoim otoczeniu. Więc to jest dobre. Mary Jane musi się napić i Ted musi dostać full service. E, czy ściany się ruszają? O. Kurde. No i to... To zawsze mnie zastanawia. Bo to znaczy, że świrują. Ale jeżeli otworzę, pozwolę im wyjść na dwór, to są dwie opcje. Albo zachorują, a nie mam możliwości znalezienia, dru- zrobienia drugiej apteczki, albo coś znajdą. Więc jest dobrze, źle. A jeżeli nie otworzę, to szansa jest, że nic się nie stanie, albo że ktoś zeświruje. Więc tak jak kliknąłem, pozwolę im wyjść i nie chcę na to patrzeć. Kurwa, wiedziałem. Ty głupi gburze, maskę mogłeś założyć. Ech. Przewietrzenie schronu świeżym, skażonym powietrzem było świetnym pomysłem. Mm. No, fobie nie sprawiają y, problemów, ale co innego wymioty. Mary Jane i jej humor są pozytywne, ale za to Timmy musi się napić i Ted jest głodny, jeśli zachorował. Damy Timmy'emu się napić i głodnemu y, Tedowi zjeść. Mm. Tak, y, poradzić. Dobra. Spróbujmy radio, może nawiążemy znowu kontakt, y, a nie będziemy słuchać tylko muzyki i może się nie zepsuje. Wróciła. Nie jest chora, więc dobrze, ale czy ty coś przy-, przyniosłaś jedną butelkę wody i jedną zupę? No, powiem szczerze, że nie postarała się. Mm. Dala Dolores musi zjeść. I tylko Dolores je dzisiaj. No i yy, kłótnia o otwarcie drzwi od bunkra parę dni temu była nieunikniona. Dolores jest naprawdę yy, przejęta i aż gotuje się ze złości. Spróbujemy ją jakoś załagodzić tą sprawę. Alternatywa jest zapewne niezła. Dobra, załagodźmy to jakoś.
Nikt nie ucierpiał? Oby. Oj, styrała się. Wszyscy są styrani. Mm. No, opuściła trochę pary, jest git. Mary Jane musi zjeść. Timmy jest grzeczny. Pytanie na jak długo? Dolores nie jadła dość długo. I Ted jest spragniony. No dobra. No to Mary Jane damy zjeść. Tak. Bo ona już długo nie jadła. Spragnionemu Tedowi damy się napić. Tim jest grzeczny, więc w sumie można go wysłać na ekspedycję. Mm. A Dolores przegłodzimy. Bo ona jadła wczoraj, więc powinno być git. Nikt nie może iść na ekspedycję. Gdy jesteśmy na progu schronu, radioaktywny krajobraz, nieopodal ujrzeliśmy młodą kobietę ubraną w moro. Niosła ze sobą karabin, ale szybko pomachała do nas z uśmiechem. Twierdzi, że jest myśliwym i aktualnie tropi wielkiego zmutowanego pająka. W dupie mam jakiegoś zmutowanego pająka. Jak mi ześwirują, to na pewno nie dotrwam. Uzbrojona osoba, która zabija zwierzęta, to dla sportu? No, dokładnie. Do widzenia. Mary Jane je. E, Timmy by się napił. Dolores potrzebuje full zestaw. Mary Jane zjadłaby coś i się napiła. Fuck. Mm. No niestety. Dobra, damy się napić Timmy'emu, bo on musi trochę się podbudować. On jest teraz naszym głównym atutem. Rudy, rudy, rudy. Będzie szukał. Będzie szukał. Będzie szukał. Mm. No i ona była głodna, a ona nie, nie była głodna. O, właśnie. No dobra, to damy tylko jeść Dolores. Nikt nie może iść na ekspedycję. No, are you fucking kidding me? Potrzebna mi ekspedycja, bo zaraz mi się skończy żarcie. Już mi się kończy. Timmy jest głodny. Ta potrzebuje jeść. Nie, pić. Dobra. Mary Jane dzisiaj pije. Dolores pije. I Ted, kurde, bez żadnych rewelacji. No i Tim pije. Nie, Tim jest głodny. Timiemu dajemy od razu, ponieważ y, mam, mam nadzieję, że wypocznie do, do jutra albo do pojutrze. Oby wypoczął, bo tak to słabo to widzę. Tak dobrze radzi sobie Mary Jane. Dobrze ma się dziś. Super. Tim dostaje w końcu przez trudy i znoje, które musi tu znosić.
Kurde, Dolores od rana ma dobry nastrój. To może Dolores powinniśmy wysłać. Zobaczymy. Pełne jest niespodzianek. Dla przykładu weźmy tego mężczyznę, który obecnie tumocze w nasze drzwi. Twierdzi, że sporo by dał za parę sztuk porządnej amunicji. Czy powinniśmy dokonać transakcji? Kurde. Skoro z nim już rozmawiamy, yy, miałem przypadek, że nie dałem amunicji, a on sam wtargnął i ją zabrał, więc może dam mu ją i dostanę coś w zamian. Gówno dostanę. Tak jest. A nie, dostałem zupę. Bardziej by mi się woda przydała, no ale dobra. Dobra. Ted musi się napić. Tylko Ted dzisiaj pije. Eee, Mary Jane by coś zjadła. I Ted też jest głodny, a Timmy by się napił. No ale dobra. Nie, nie ma wyjścia. I Dolores wychodzi dokładnie na ekspedycję. Bo jest wypoczęta. Oby wróciła i oby coś znalazła, bo zaraz gruby Ted umrze. Najlepiej jakby znalazła jakąś apteczkę. Jedzenie. O, coś czuję, że Timmy niesforny chłopak zaraz nam ucieknie. Dolores damy, znaczy Tedowi damy jeść i Mary Jane damy jeść. O, shit. No i niestety, kto zeświruje? Tu, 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 tu. Jest. Wszyscy. <laughs> Kurwa, serio? Serio? A, próbowaliśmy zdrzemnąć się godzinę czy dwie, nic z tego, jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni niż przedtem, a jest mnóstwo innych problemów, z którymi musimy sobie radzić. Dlatego ten rozpieprzył miśka, tamta udaje kaczkę, a Ted gada ska- ze skarpetką, tak? No idealnie, no, perfekto. Mary Jane y, wciąż mdleje, musimy znaleźć jej coś do picia i to prędko. Mm. Tim jest w kiepskim stanie, potrzebuje wody. Yy, super i Ted jest głodny. Zaszalał, dobra. Tedowi damy zjeść, a reszta... Mary Jane chciałaby coś zjeść? Nie.
Czarno to widzę. Wydawało się, że wybuch atomowy powinien wystarczyć do ugaszenia wszelkich trywialnych sporów, ale jak wszystkim odbiło, no to i tak się kłócą. Dzień trzydziesty. Timmy uciekł. Oczywiście był bardzo spragniony. Nie ma nic gorszego niż brak wody. Doprowadzono do kresu Timmy nie miał wyboru. Wiedzą, że nikt koniec mu pomóc. Opuścił go, nim jakkolwiek zorientował się, co się dzieje. No dobra. Mm, zmrużyć oczy po tych wszystkich kłótniach, aby już się nie powtórzyły. E, Mary Jane mdleje i musi się napić. E, gdzie jest woda, gdy Ted jej potrzebuje? No niestety, wody... O, God damn it. Strzelbę za cztery wody. Dobra, mamy siekierę jak coś do obrony. Cztery wody. Musimy, bo, bo to będzie koniec. Chyba że już będzie koniec. A, już Mary Jane wyparowała. Mogą już w wodzie, musi się napić, no. Generalnie Ted teraz, jeżeli nie umrze yy, przez chorobę, to może dotrwa, ale będzie ciężko na pewno. Mm. Trzyma się dobrze. O, tak, zajebać ich. Fuck. Jest ratunek. Użyjmy poradnika skauta. Proszę cię, pozwólcie mi. Yy, Ted nie ma nic czym się martwić, ma się dobrze. Pozwólcie mi użyć poradnika skauta, żeby zrobić apteczkę i żeby go uzdrowić, bo to będzie koniec. Proszę, pozwólcie mi. Pozwólcie to. Jak? Dobrze, że jest spragniony, bo zupy już nie ma. A nie, mam zupę, w sumie starczy mu jej na długo. Tak naprawdę w tym momencie... Ta. W tym momencie właśnie na to czekaliśmy. Ale dobra. No cóż, stało się. Yy, tak jak mówię, no. Większość gier kończy się właśnie w ten sposób na hardzie, bo naprawdę yy, to, jak tutaj życie nam daje w kość, to jest naprawdę kosmos. A ciężko jest spakować wszystkie rzeczy, żeby się zabezpieczyć za, przed, przed wszystkimi klęskami żywiołowymi, które nas mogą spotkać w tym pieprzonym schronie. No mimo wszystko, no, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak coś, to wiadomo, subskrybujcie, łapka w górę, like na fejsie, wtedy będziecie mieli wszystkie wiadomości, na, będziecie na bieżąco po prostu. Po prostu, będziecie na bieżąco z wszystkim, co robię. No i to by było na tyle. Mm, no cóż, strzałka. Widzimy się w następnym odcinku, może niekoniecznie z sześćdziesięciu sekund, a może jednak. Elo, trzymajcie się, bum.